Hej, cześć siemanko widzowie, z tej strony ja, XKonfitura13X i dzisiaj kolejny odcinek z Tony'ego Hawk'a American Wasteland. I dzisiaj znowu będziemy sobie śmigać na deskorolce, więc no co, zapraszam was do oglądania. No więc tak, dzisiaj Justinem Bieberem nie będziemy jeździć. O, już go znacie, on w trikach jest kijowy, ale dobra. Tym żulem spod Biedronki też nie będziemy grać. Tym motocyklistą też nie będziemy grać. Więc o, to jest jakiś nowy, bo ja go nie widziałam nigdy w życiu. Tym oto i nie będziemy grać, bo on ma śmieszny ryj, więc dzisiaj zagrałem w sumie Tonym Hawkiem. No, więc co, lecimy z koksem czy coś, jakoś to się tak nazywa. Dobra, dzisiaj wybieramy oczywiście Minneapolis, bo w Minneapolis jest dużo, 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 dużo tego. Więc dobra, to co? Dzisiaj zaczynamy od Airwalka. Ej, bo coś nie wyszło. Ała, ojej. Wiem, strzałki mi nie działały, więc... Ogólnie to wszystkiego najlepszego z okazji Sylwestra. I jak będzie pod tym odcinkiem 3 łapki w górę, no to kolejny odcinek się pojawi. No więc dobra, sobie lecimy tutaj. Ała. Ja coś nie umiem robić trików, znaczy umiem, ale nie umiem ich tak coś tam. Dobra, to lecimy. Wow! Ustawiam rekord combo, jak to super. Teraz biegniemy sobie na piechotę 2 godziny.
Do kibla idę.
Okej, no to dobra, no to lecimy. Tutaj taki jumpster. Fajnie to się śmiga ogólnie. O nie, teraz będzie najlepsze. Ogólnie nie wiem, o co chodzi z tym sticker slap.
O, Airwalk mi wyszedł, ale beka. Ja tu się co kolejny odcinek się dowiaduję nowych trików po prostu. Łohoho. Ała, to bolało akurat. Nie wiem, co tu byś sobie... O, no i to jest piękne. Nie takie kombosy się robiło w tych czasach. O, jak widzicie, Nokia 33 pieśni. Polecam kupić. Nowa Nokia, tylko za 3 zł. Dobra, no to tutaj sobie jeździmy, gdzie powinnam Tony Hawkiem dobrze jeździć, ale jak widzicie, ja nie umiem w ogóle jeździć. Co to było? Jak ja nawet nie wiem, o co chodzi. Dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Dobra, no to jeszcze raz tak robimy tutaj. Aha, okej, fajnie, fajnie, fajnie. Ała, to bolało. To musiało boleć, dobra. Tutaj sobie robimy takie triczki. No nie, no znowu to samo. Jak zawsze.
To trochę to było.
Dobra.
A jeszcze żeby teraz podłączyć rękę, to
No nie no, dobra. Co by tutaj porobić?
nie pomychałem, bo to nie teraz, wziąć parasolkę.
Co byście chcieli na pewno jakieś triczki. Rocketeer.
Nie.
Yupi. No nie no, ten trik mi nigdy w życiu nie wyjdzie.
Ale to masz ja nie to jedno. Ocia, ty się kąpałaś? Kąpałaś się czy nie? Wlazłaś do wody czy nie?
No to jakby triki super. O, wall ride.
No i tutaj ładnie ten.
Bo mogę wejść czy nie?
Dobra. Stryk. I tutaj się zaskoczyłem z bloku. I tutaj jest tak fajnie. Ała. No i co widzowie, to chyba koniec tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o subiku i łapce w górę. No to co, no to pa, widzimy się w kolejnym odcinku. Słuchajcie. Ja sobie tutaj w sumie coś tu zrobić. O nie.